Dzień dobry kochani, kolejny dzień.
Witam, witam.
Wczoraj już nic nie nagrywaliśmy, ale to ze względu takim, że już było późno i jako chodzi...
<laughs> O Jezu, ale
Czekaj. No nie będzie nas widać, ale zajebista pogoda jest.
po oczach ładna, piękna, a nie tak brzydko mówisz.
No ładna. No.
Zaraz zostaniesz, powiem, nie powiem gdzie.
I ten, reklamację ogólnie by przyjęli, znaczy przyjęli mi za tą zegar z tym projektorem,
A czy przyjęli ci? Tak, nie było problemu, od razu zwrócili.
a z tymi na mydełko pojemniczkami, to po prostu coś z paragonem pomajtałem. I nie ten paragon, ja muszę poszukać. Bo mówiła, że no, zły paragon, no nie?
I super, fajnie powiem wam, że w ogóle nie sprawiają żadnego problemu z reklamacją.
I widzicie.
A nie braliśmy tam żadnego zegarka ponownego, dlatego że nie było w TK Maxie. Powiem, że ja akurat tam <laughs> ja pojechałam, ale nie dlatego, że do TK Maxa, bo jak wam mówiłam, że ja tam nie ten, tylko bo ja chciałam tylko do Rossmanna na chwilę z Amelią, bo tam kilka rzeczy.
No ale wylądowałeś w TK Maxie.
Ale na chwilę sobie zajrzałam, bo akurat szukałam Adama, bo Adam miał tam być, a Adam się okazało, że już wyszedł dawno.
I poszedłem do Saturna.
<laughs> I już do Saturna, jak już tam byłam.
Gabi ma TK Max, ja mam Saturna.
I na chwilę tylko tam sobie weszłam, ale mówię, nic nie kupowałam, tak jak mówiłam, obiecałam sobie, ale nie...
Nie. A 37 euro poszło.
Jak 37?
A ile wydałeś?
W TK Maxie nic nie kupowałam.
A nic? To gdzie to kupowałeś?
W Rossmannie.
A, w Rossmannie tylko.
Nie, 28, bo tam chciałam kilka sobie rzeczy takich dokupić w Rossmannie. A nie miałam w tygodniu kiedy. A że...
Oczywiście dzisiaj jest sobota.
Sobota, a że Adam tam jechał po drodze na to religię, mówię, dobra, chodź Amelka, ze mną podjedziemy. I pustki, powiem, że w TK Maxie takie pustki są, nic kompletnie i zegarków też nic nie było, bo nam zależy na taki zegarek cyfrowy <clears throat> dla Waneski.
Taki cyfrowy, bo Vanessa trochę łatwiej. Ja też wam powiem, też się najpierw nauczyłem na cyfrowym, dopiero później ten standardowy wskazówkowy.
Łatwiej jest. Ma taki zwykły i umie, no bo przecież, ale i bardziej jednak ten z cyferkami wygodniej.
No ja też twierdzę, że najpierw tak się nauczyć.
I chcieliśmy jej kupić, ale tam nic nie było, wiecie, święta się skończyły i tam już teraz mówię, pustki pewnie szykują coś na wiosnę, na nowy towar <laughs> albo na Wielkanoc.
Nie, na Wielkanoc.
I ja wyszukałam na temu taki fajny zegarek z dużymi cyferkami i też tam taki ma projektor, że wyświetla na ścianie.
Tą godzinę na ścianie.
Bardzo fajny, <clears throat> więc zamówimy, tylko pewnie będziemy musieli coś dobrać, bo żeby nie płacić za przesyłkę, to musi być przynajmniej 30
25 czy 6 czy 32?
no, euro. A ten zegarek chyba kosztuje 13 euro, więc będzie nam brakowało, więc coś musimy...
Nie wiem, wiem coś koło tego. No to dwa zegarki takie kupimy.
Nie, więc musimy coś tam dobrać. Nie wiem, może coś Vanessy tam jeszcze dobiorę, ale jeszcze może tam wyszukałam taki do lodówki, bo w lodówce mamy taką dziurkę do oczyszczenia i też tam właśnie w TK Maxie w temu widziałam.
No to w każdej lodówce jest ta dziurka, gdzie woda się skrapla i mamy gdzieś ten...
Tak. Gdzieś nam się zawieruszyło i nie mam tego.
A to trzeba co jakiś czas.
Tak, i widziałam właśnie to na Temu i właśnie chyba też to też jakieś grosze i zamówię, żeby to, wiecie, wyczyścić.
To.
Coś tam jakieś...
No ale to i tak. Ale to jeszcze coś, bo co ile to tam?
No taki drobiazgi się dobierze.
Może parę centów kosztuje chyba takie coś.
<clears throat> Dobierze coś się jeszcze. No bo jak już ten zegarek oddaliśmy, to bym chciała coś w zamian dla Waneski drugi zegarek zakupić, żeby jednak ten dzieciak w tym pokoju miał ten zegarek. Bo ona wtedy rano wstaje do szkoły, widzi, która godzina jest. No to bez tego zegarka jak bez ręki.
A ten, czytałeś komentarze?
Adam, nie wchodziłam ostatnio jakoś.
Nie? Bo jakaś pani teraz ostatnio chyba wczoraj napisała smaku i to chyba o ten smak chodzi tam koło sklepu meblowego, chyba o ten chodzi, tam Bochumleja.
A, w tym smaku. Tak, czytałam. Tak, czytałam to. Co my byliśmy wtedy w tym smaku.
No raz byliśmy, a my tam nie wchodziliśmy na wędliny.
Nie, ale jak będziemy na pewno zajrzymy.
Ciekawe.
Dziękuję za propozycję i taka świeża kiełbaska, znaczy pasztecik taki świeży, grillowany.
No nic, pojedziemy tam i powiemy, któraś z pań pisała nam komentarz.
<laughs> No to chyba ty, ja się nie odzywam. <clears throat> No musimy...
<laughs> Albo zapytam, czy ktoś ogląda YouTube? <laughs>
Może w lutym się wybierzemy, a taki pasztecik nie lubimy, nie? Taki świeżutki. Tylko byśmy musieli w piątek, to byśmy musieli przed religią jakoś tam pojechać.
No. No przed religią.
No. To tak.
A jest zimno, kochani, dzisiaj. No teraz już 3 stopnie, ale stadion biały był.
Niby... Mroź. No. Nie jest nadal.
Ale w Köln jest cieplej troszeczkę. 3 stopnie.
Ale słoneczko świeci, mroźno, ale świeci słońce, więc nie jest tak ponuro.
No nie, jest super.
<clears throat> Bo co innego, tak fajnie, nie? Jak mówi, tak słońce świeci od razu i taki inny dzień jest.
Nie, człowiek w ogóle taki pogodniejszy. Znaczy się na drodze nie denerwuje.
I mamy co? 1 luty. Jejku. Ale ten czas leci, jak już luty minie, jak już luty jest, to minie jak po maśle.
A luty? A luty króciutki. Znaczy króciutki, to tylko 4 dni w sumie, 3.
Tak. No ale mimo wszystko krótszy jest. I już jak marzec pójdzie, to już po ptakach. <laughs>
Nie, nie po ptakach, ptaki przylecą, a nie po ptakach.
Jejku, <clears throat> już marzec, bliżej wiosny. Jak ja ziewam, zarażę was wszystkich tym ziewaniem. Nie wyspałam w miarę do 7.
Ale jednak buzia się ziewa.
Czy może ktoś ewenement ten wytłumaczyć, jak ktoś ziewa, to inni ziewają?
No. A ja dzisiaj byłam z Belusiem na dworzu i jakiś taki etap Beluś przychodzi. Nie wiem, czy tak wszystkie psy mają. Może dlatego, że pies niekastrowany, ale nie wiem. Ale to tak od kiedy to się zaczęło? Kilka dni już tak to trwa. Że z psem jest tak ciężko na spacer wyjść, że on cały czas tym nosem ryje o ziemię, że, no, przepraszam, że tak brzydko powiem, jak taki dzik, ojejku, no strasznie, nie idzie z nim na spacer wyjść.
Jak dzik w lesie.
Muszę non stop go ciągnąć, bo wszystko by lizał. Kiedyś to było tak, że on tylko tam gdzieś na trawie powąchał, a tutaj każdy centymetr po prostu po chodniku. No, spacer jest taki męczący. Nie wiem, czy to teraz jakaś taka pora jest, że te suczki tak zaznaczają, czy taka pora okresowa jest.
Godów, godów, pora godów.
No nie, go psy nie mają, tylko koty mają.
<laughs> Miauczą.
Tam z Agnieszką tam też rozmawiałam, no ale on tak nie miał wcześniej. Normalnie spacerowałam z psem, ale teraz od kilku dni, no nie idzie, po prostu nie idzie.
Jaki plecak ma fajny.
Ja już, <laughs> śmieszne, nie? Ja już myślałam, no, ja myślałam, że już Belusiowi jakiś kupię kaganiec i mu założę na buzię, żeby nie lizał, no bo weźcie, żeby i szedł i tak wszystko oblizywał, no też tak nie za bardzo.
To jest owieczka. Niehigieniczny.
No nie wiem, musimy jakoś się przemęczyć. Nie wiem, już mówiłam, że chyba Adam z dziećmi idzie na spacer, bo ja się nie nadaję. Bo ja muszę cały czas z głową opuszczoną iść i po prostu non stop go tą smyczą przyciągać do siebie. A nie mam za bardzo gdzie iść na spacer tam, gdzie psy nie ma, no bo u nas praktycznie w każdym miejscu psy <laughs> spacerują, nie?
No właśnie.
No. I tak ciężko, ciężko jest.
No jest.
Dajcie znać, czy wy też tak z pieskami macie w takim właśnie okresie koniec stycznia, początek lutego.
No, piszcie.
Czy wasze pieski też tak przechodzą spacerując?
No nic, dojeżdżamy do Lidla, do Kauflanda i widzimy się później.
A, bo my przejdziemy.
No tak, no, po pasach. Na zielonym świetle przyjdziemy.
Oj, tatuś.
A my jesteśmy już po.
Tak, nie nagrywaliśmy, bo to szybciutko do Lidla wskoczyliśmy na chwilkę do Kauflanda i, a wiecie, chcemy szybko to obskoczyć, bo później za obiadek muszę się wziąć, bo dzieciaki w domu zostały i będą później kwiczyć, że są głodne.
Nie chcieliśmy czegoś zapomnieć.
A mi się trochę dzisiaj z obiadkiem zejdzie. Ja dzisiaj robię takiego kurczaczka w piekarniku z warzywami. Więc dziś z
Już dużo też nie będziemy nagrywać, bo dużo się nagra materiału tam przy kuchni chyba.
40 minut w piekarniku, później 15 jeszcze jak kurczaczka wrzucę. To dzisiaj właśnie taki mamy chęć na obiadek. Musiałam właśnie mięsko dokupić. A wiecie, jak to z nagrywaniem, wtedy czas wydłuża się. <laughs> No i tak.
A i się czegoś zapomni zaraz.
A friskę dostałam od Lidlu, akurat była promocja, więc wzięłam od razu sobie dwa takie serki.
No i w Kauflandzie, no ciepło też tak ciepło, no.
Co to jakoś ciepło w tym samochodzie.
I resztę w Kauflandzie. <laughs> Adaś mówi torbę wziąć, ja mówię, nie bierz torby.
Nie, bo tylko trzy serki, no i co okazało się? To, to, to i torba.
<laughs> Ojejku.
Nie mówię pełna, no nie, ale byśmy się bez torby nie obeszli.
<laughs> A dzisiaj musimy Vanessę udekorować pokoik. Mam nadzieję, że te balony nie pękną, bo byśmy to dopiero będzie bez udekorowania.
No.
Mam nadzieję, że bo my je kupiliśmy. Ja zawsze się boję, zanim udekorujemy, to żeby nic się nie stało, no bo jak to się coś stanie, no to już sklepy będą zamknięte, a niedziela u nas wszystko pozamykane.
No niestety, nie to co... A nie, w Polsce też pozamykane są.
Dlatego mam nadzieję, mam nadzieję, że tam <clears throat> nam nic się nie stanie z tą dekoracją. Bo tam właśnie kiedyś kupiliśmy temu, nie? Na Stitcha taką dekorację. No.
No. Ciekawe, jak to będzie wyglądało.
Co? No ładnie, jak na zdjęciu widziałam, to ładnie.
Gabi, ja ci powiem tak, ja na zdjęciu też pięknie wyglądam, a w rzeczywistości jest tragedia, no.
Na zdjęciu wszystko ładnie. No nie. <laughs> Jadać. A zaraz tego znajomego takiego tu widzieliśmy. Jejku, jak schudł mocno, ale tak ładnie wygląda. Super, naprawdę, jak dużo daje, jak osoba schudnie, od razu twarz, wizerunek cały tak estetycznie ładnie. Super, naprawdę. Podziwiam takich ludzi, którzy mają swoje takie zaparcie.
Ale on mówił, że on przez dietetyka, on dietetyk mu tam...
Tak, ale to wiesz, to też kwestia, Adaś, można i też samemu, tylko trzeba mieć swoje zaparcie.
Ale Gabi, a, tak. Ale on możliwe też próbował, próbował, aż w końcu może ktoś mu podpowiedział, żeby do dietetyka się
A, nie dało... Możliwe. Może też nie, może nie potrafił sam, bo to kwestia, jeden potrafi, drugi nie potrafi.
skierował.
No Adam jest mało, mało, jak to powiedzieć.
Możliwe, też może do dietetyka się zgłosić.
Adam nie ma zaparcia w sobie tak jak Nikola, więc nie liczcie to, że w kwietniu będzie jakaś poprawa, bo Adaś z tym nic nie robi. Kupi te kółko, ale wiecie, wszystko ładnie, pięknie na początku, a później ja to jednak jestem zaparta, ja trenuję i <clears throat> ja jestem zawzięta, bo jakbym nie była zawzięta, to po ciążach trzech bym wyglądała niestety 3 razy tyle.
No i jesteśmy w tym sklepie. Zaraz musimy coś poszukać. Gabi już tam uciekła. I to jest to, Gabi?
Tak, to jest ten duży.
Taki duży?
Tak, ona wtedy chciała taki duży.
Ale tu aż tam trzeba go sięgnąć. Nie ma niżej? Nie ma go niżej?
Nie. No chyba ostatni jest. <laughs> Tylko mi się zdaje, że to taki pluszak bardziej do przytulania.
Ojej.
Tylko jak go ściągnąć?
To może nie nagrywaj. Oj, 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 leci, leci, leci.
Który?
No, bierz, bierz, bierz. Poleci? A jaka cena?
Łap.
Jest, łapiemy. O, 40 euro.
A, przecena nawet.
No. O, pamiętasz, jak byliśmy tutaj, kiedyś nagrywaliśmy, ona tak chciała takiego dużego.
No.
O, no.
Tak? On cały jest?
No.
Nie popruty?
Tak, co i to chyba ostatni.
Nie popruty?
Bo jeszcze, nie, jeszcze jest różowy.
Ale nie, ona chce...
Czy różowy?
Nie, niebieski, niebieski.
Tak?
Tak, ona niebieskiego przytulała.
<laughs>
No, jeszcze macie takie różne. A w ogóle jakieś przeceny chyba są.
Ale takie małe to ona ma, wiesz?
Nie, małe to nie.
Takie ona malutkie ma. A to nie wiem, co to jest jeszcze, co to jest w ogóle.
One coś gada chyba, ajo, za 80.
Ale on to chyba twardy jest. A ja bardziej wolałam takie, żeby ona, wiesz, przytulała się. On chyba twardy jest, nie? Nie idzie to sprawdzić.
A ja wiem. O.
Nie wiem, czy on miękki, twardy. No, chyba twardy.
Nie wiem.
Nie, to wolę tego mięciutkiego, żeby miała do przytulania, wiecie?
No.
O, nie, są, zobacz, tu na górze. Jest ten sam?
Tak, to jest ten sam. Tak.
No. I ja właśnie, tu są największe.
Dobra. No, większych nie ma.
O, jaki fajny plecak.
Wszystko ze Stitcha.
Tylko że taki, no.
Nie za dużo tylko Stitcha będzie?
Co? O, czekaj, tu jeszcze coś.
Ja to... O, to też masz taki jeszcze.
No czekaj, chcę tutaj coś jeszcze zobaczyć.
O, masz takie coś. Masz takie coś.
O, nie wiem, co do czego to jest. To chyba jest taki do...
No taka, ale... No masz narysowane na kredki i na takie...
No. Mhm.
O, zobacz, masz pojemnik śniadaniowy. Tylko ona ma, tylko że to co jej się zmieści, fakt, że ona dużo nie je.
No tak. Nie, ja duży mam taki.
Jeszcze tu piórniki masz.
A ja kupiliśmy jej taki, ona nie, ona chciała, ja jej kupiłam taki, wiesz.
Ale nie podoba mi się ten. I co jeszcze tutaj?
Ja patrzę tutaj, czy coś ze Stitchem jeszcze jest.
Patrz, takiego misia. To dla tej, o, na osiemnastkę dla Ameli.
O! A ty nagrywasz, nie wolno.
<laughs> A ona nie ogląda.
A jak obejrzy?
Nie ogląda.
No.
Ale co?
Ona za pluszakami też bzika ma.
Jezu, ale takiego wziąć? Ty, ile on kosztuje? Ciekawe.
Ona ma na punkcie pluszaków też ma bzika.
Czekaj, tam też jest.
Piła, nie?
A, to królika takiego małego. No nie wiadomo, ile on kosztuje, kurczę. Tam na górze jest cena. Wiesz co? Ja zrobię zdjęcie. Już patrzyłem, ile ten pluszak kosztuje, ten duży. 80 euro.
Chciałam gadżety, gadżeta.
A tam może chodź tam zobaczymy. Tam jakieś gadżety widzę. Gdzie ty tu idziesz? O, zobacz.
Ale to jest lampka, ale mi chodzi o zegarek.
A to zegarek nie jest zegarek?
O.
Czy to jest... To jest zegarek?
Tak, i tu ma też zegarek, tylko właśnie nie wiem, to trzeba było przeczytać.
A to świeci mu, jej.
Na górę.
A to właśnie lampka i zegarek.
A to... Na pewno zegarek? Pokaż, czekaj, no muszę go odwrócić. No faktycznie zegarek. To nie jest głupie, no tyle on, ale kurde. 30 euro.
No, na temu masz mniej, co? Jeszcze taki plastik jest, nie? Szkoda, że to nie jest otwarte.
No to jeszcze masz taki, no nie? I on świeci, wiesz, takie na sufit. O.
Czy ten temu kupimy, taki już młodzieżowy bardziej.
No chyba tak, bo za dużo będzie, wiesz co?
No, bo później ona wyrośnie i ona później, wiecie, nie będzie chciała.
Bo jeszcze trochę... Tak, bo ja już zaczynam mieć powoli obrzydzenie tego Stitcha, <laughs> bo wszędzie Stitch. No więc trzeba sobie odpuścić pewne rzeczy.
A tamten taki bardziej już młodzieżowy jest.
Wystarczy, Gabi, że ona ma ten...
Nie, tata?
tego pluszaka. Fajnie tym z nim wyglądasz.
No.
Tak mam. Zostałem zjedzony. Dobra, idziemy do kasy.
Waneska już zobaczyła, będzie po urodzinach, więc może widzieć. <laughs> Jaki prezencik, nie? To fajne, taki duży.
Może tobie też coś kupię takiego pluszaka.
Ja idę trzymamy.
Wiesz co, tu chodź tędy.
Wszystko już załatwione, dobry czas.
Bo my tędy tu jechaliśmy i musimy troszeczkę tam na dół zejść. I wracając do tego tematu, do tego maila, co mi tam napisała.
A to wsiądziemy sobie do autka weź.
Ale też możemy... Szybciej, szybciej, szybciej. To możemy już teraz powiedzieć. Dziękujemy Ci, Wandziu. Wandzia, my już Ci tam napisaliśmy komentarz. Znaczy komentarz, odpowiedź.
Za miłą chęć, za wysłanie paczuszki, naprawdę bardzo, bardzo miło.
Ale my nie chcemy paczuszek, ludzie.
Tak. Ja chyba nie przyjdę.
No przytyłaś.
Na Ameryki, na Waneski foteliku będzie siedział. Waneska, zobacz.
Twój Stitch twoje miejsce zajmie, tu będzie siedział. Zamiast ciebie, widzisz? Będziesz podróżować z nim.
Ale pasami go musi zapiąć.
Żeby nie wyleciał, nie? Przez szybę.
No, jeszcze mnie uderzy.
Nowa Waneska. <laughs> Ja zaraz Amelce zdjęcie myślę. Dziękujemy za miłą chęć, ale my akurat w kwietniu będziemy w Polsce, więc jak będziemy coś potrzebować, więc sami sobie zakupimy, tak? Ale dziękujemy naprawdę bardzo, bardzo miło za dobre chęci, tak, za miłe chęci.
Za dobre chęci.
Bardzo nam miło. <clears throat> Akurat teraz przy okazji, że będziemy, to sobie zakupimy nasze jakieś potrzeby, które byśmy...
Boys. A to i tak dużo nie kupujemy, ja wam powiem, bo...
Nie, nie, już kiedyś powiem, jak jeździliśmy do Niemiec, Naprawdę, zapatrywaliśmy się nie, jak jechaliśmy do Polski, później do Niemiec wracaliśmy, to bardzo dużo rzeczy kupowaliśmy.
Znaczy do Polski. Wracaliśmy do domu już.
Teraz powiem, że już się wyleczyliśmy z tych rzeczy.
Ceny są już mała różnica jest, a tyle co my tam...
Są małe, tak, mała różnica, a my naprawdę teraz do tego sklepu polskiego dużo nie jeździmy też. My już się przyzwyczailiśmy do tych produktów niemieckich, więc nie mamy takiego...
Ale z nas Niemcy, co?
<laughs> Nie. No też mamy, do polskiego sobie pojedziemy, czasami mamy chęć, czy jak tam coś na święta, czy coś, jakiś tam lawaneski soczek, czy jakieś tam nasze produkty nasze, czy nie mówię śmietana, serek wiejski, <clears throat> ale, a widzisz, ale nie mamy takiego bzika, że ja kiedyś do Polski, że ja wędliny nakupywałam dużo, czy jakichś innych rzeczy.
Aha, to tak, nawet nie myślę.
Nie, teraz nie. Tak powiem się, tak po troszeczku, tak na tydzień jakieś kabanosy na pewno sobie wezmę, jakoś kiełbaskę jakoś wezmę. Bo ja było tak, że ja kiedyś kupiłam, mroziłam i ta mrożona mi jakoś tak nie leżała i ja nie potrafiłam jej jeść.
Ale teraz...
Ja jedynie tylko ją złożyłam do jak robiłam,
Bigos czy co?
nie bigos, tylko taki chłopski garnek. No to do tego rzeczywiście złożyłam i smakowało mi.
A. Nie wiem, czy nas widać, ale <laughs> słychać.
Ale tak, żeby do jedzenia to mi nie leży taka kiełbasa odmrożona. Czy szynka, czy kiełbasa.
Ale Gabi, teraz mamy do Smaka zajechać.
No właśnie, tak.
Bo nam w komentarzu pani tam akurat nie powiem kto, bo tam taki dziwna nazwa tej osoby, tego niku.
Na pasztecik. Tego Nikun, tak? No, a paszteci... Adam lubi pasztety. Adam za pasztetami uwielbia.
No ja powiem. Ja sam jestem jak pasztet.
Ja to zjem, ale tak, że miała jakiegoś tak... Ja ogólnie bardzo mało wędlin jem, naprawdę. Ja wędlin, co ja kupuję, to ja naprawdę stamtąd w domu to nic nie jem, bo ja ogólnie kanapek nie jem. Jak jem, to czasami mam chęć z almette, z dżemikiem ostatnio jakoś tak mi naszło, albo czasami z jajeczkiem, a tak to nie, ja nie jem, więc dla mnie to, szczerze mówiąc powiem, że dla mnie wędlina może nie istnieć. Nigdy jakoś tak nie byłam, żebym przepadała za wędliną. <clears throat> Bardziej o Adam, Nikola, to są mięsożerne.
Nie, ja to taki do wędli to...
Chociaż ty też nie do końca, ty też nabia uwielbiasz. Adam, co wolisz, nabio czy wędlinę? Myślę, że nabią. Nie?
Czekaj, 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 czekaj.
Musisz się skupić.
Czekaj, bo kurczę trochę...
<laughs> Żebyś się nie pogubił.
Bo tutaj troszeczkę taki dziwny wyjazd jest. Ja już nie chcę mi się nawigacji wrzucać. Bo wiecie, no po Essen człowiek nie jeździ, tak?
<clears throat>
Tu też są dziury, kochani, tu też są dziury.
Także ja trochę zawsze się skuszę na serki wiejskie przywieziemy, kabanosiki jakie sobie weźmiemy, herbatę. To, co mi bardziej potrzeba, takie właśnie z takich rzeczy. Nie, bo to herbatkę lubimy z tego.
Ale tu też już, tutaj to też ujdzie.
<clears throat> No ale tej naszej akurat nie ma z Biedronki. A tak to nic więcej takiego nie kupujemy. No na pewno dzieci jakieś słodkości polskie, bo dzieci lubią. O, nie, Amelka lubi te cukierki, te takie z Mieszka, ale te takie Te białe.
Mieszko. No takie te, one, ja nie wiem jak one się nazywają, te mleczne jakieś takie białe.
No to takie to jedynie takie cukierki jakieś tam zakupimy, ale tak, czy to się opłaca?
Białe w opakowaniu.
Mamy chęć, jedziemy tu do polskiego, kupimy sobie i spoko. Ptasie mleczko to uwielbiamy, nie?
Bo to jest... No.
I te cukierki Mieszko też uwielbiamy.
Ale to jest to, że tu jest tyle już tych sklepów polskich.
No kiedyś tak, kiedyś bardziej, tu tak jak nie było sklepów, to rzeczywiście zaopatrywaliśmy się często w różne rzeczy.
Nie, bo kiedyś, no bo nie było. Nie. Albo nie, jak było, to takie ceny, że ludzie, to już naprawdę...
Nie opłacało się, dlatego woleliśmy sobie przywozić z Polski, a teraz te ceny są wyrównane, dlatego my tak już nie szalejemy i nie przywozimy sobie.
No, no.
Jedynie taki na tydzień, żeby jak przyjedziemy z Polski, to żeby było w lodówce jakaś tam wędlinka, jakieś coś słodkiego, nie? Napoje jakieś, czy jakieś tam takie rzeczy, a tak to nie. No fajnie, pewnie, że jakaś paczka jak się z Polski ktoś by wyśle i tak coś polskiego, to wtedy twoja mama, to tak przyjemnie, dzieciaki zadowolone, szabrują, wow, cukierki.
Wow!
<laughs> To jest normalne, że człowiek się cieszy, no jakby to nie było, no to zawsze wiecie, coś dostać polskiego i sobie tak zjeść ze smakiem, to jak najbardziej, nie? <laughs> No, ale że my mówię, jedziemy, to akurat, żeby ktoś się nie kosztował.
Więc Wandziu, tylko czekamy na twoją kartę świąteczną.
Tak, to z przyjemnością.
Żeby nie było, że raptem będzie niespodzianka i będzie paczka.
Nie, nie, kartę owszem, z przyjemnością. Miło tak dostać kartę świąteczną, no.
Oczywiście.
<laughs> Ja też lubię tak komuś, jak mam adres, wysłać właśnie kartę z życzeniami symbolicznie, bo teraz już o takich kartach się zapomina, teraz przeważnie na WhatsAppa się wysyła, a karta to karta jednak jaka by nie było, nie?
Dobra. Tak symbolicznie. Tak. SMS-em.
No już te karty zanikają już tak, za chwilę nie będzie już, no, taką kartę.
No fajny taki klimacik taki.
Ja później lubię sobie tak postawić przez ten czas świąteczny właśnie, czy bożonarodzeniowy, czy wielkanocny, tak na, no to zawsze stawiam na ten okres, a później chowam.
No jak dostajemy tam od znajomych.
To niektóre jeszcze karty mam, takie, które podostawałam, pochowane. Jeszcze kiedyś Agnieszka z Norwegii nam też wysłała, to też tą kartę mam.
Dobra, to co? Widzimy się już w domu.
No chyba tak, no z takie głupoty już nagrywamy.
Bo teraz jedziemy jeszcze w pewne miejsce jedziemy. I później załatwimy i będziemy ten... W domu Gabi będzie pichcić.
Obiadek robić, no bo dzieciaki głodne będą. To. A ja jeszcze muszę sobie kawę, wzięłam sobie, wiecie, kawę swoją. <laughs> Teraz mogę sobie wypić ze smaczkiem.
Z Rossmanna.
Wczoraj Amelka kupiła mi w Netto. Dobra, ale tam ta jest fajna, bo zaraz pokażę. Ta jest, ma z takim fajnym, takim dzióbkiem.
Ja nie wiem, czy by... I ci mówiłem, ty cały czas na tą konsolę mi tu wywalasz.
Ale to nie oblałam nic, Adaś.
Ale ty masz tendencję taką.
Ale nie oblałam ci nic. Już kiedyś ja chciałam pokazać.
A co ty robisz? Co ty chcesz? No to mi przechylaj.
Adamowi kiedyś tutaj zalałam, wiecie, napojem, otworzyłam gazowane i ten gaz wyleciał tutaj na panel cały.
No cały kokpit tutaj.
Myślałam, że Adam to mnie zje,
Nie, nie otworzę wam tu.
ale działa, tylko coś tam szwankuje, jedna rzecz chyba, nie?
Nie, no bo trzeba go przeczyścić przycisk.
A w Lidlu jest tak, że to jest cały otwór jest. Ja, Adam, jak wtedy jechaliśmy i wjechałeś w dziurę i ja cała ta kawa na mnie poleciała.
Wczoraj.
Ojej, odechciało mi się tej kawy, no wczoraj, no.
Wczoraj.
A ta fajna z takim dzióbkiem, że mogę w czasie drogi sobie wypić, no bo nie obleje się. Ona zawsze mówi, nie otwieraj mi tutaj, tylko otwieraj z tej drugiej strony, bo tu drzwi oblejesz.
Nie, między nogami, na dywanik, znaczy dywanik, tylko na gumę.
No.
Nie, to ona zawsze mi tutaj...
No bo to rzeczywiście jak sprzęt tutaj się zadziała, to elektronika, no ja wiem.
To jest elektronika, Gabi, tu jest... Jak cię prąd kopnie, to wylecisz przez szyberdach.
Ja wiem. Wytrzyj tutaj ci tam szaliczki, już czyste.
Gdzie szalikiem, weź.
<laughs> Jezu.
Nie rób obciachu już.
No co, twoje auto to wiesz.
Ale Jezu, jaki tu masz syf!
Trzeba szanować.
Ale ten syf to większość to ty tu robisz mi. No kurczę, twoja strona jest tragedią.
Gdzie jest tragedia?
Okej, no wczoraj zrobiłaś porządek, no.
Czyściutko mam. No właśnie, już proszę nie krytykować mnie.
Ale ja przypilnuję cię.
Dobra, my kończymy na tym.
No, bo głupoty zaczynamy mówić. Zaczynamy się kłócić. To trzeba wyłączyć telefon, kamerę.
<laughs> Nie, to nie kłótnia jest. To sprzeczka jest.
Sprzeczka. Wymiana zdań.
No, to jest wymiana zdań. Jeden myśli co innego, drugi myśli co innego.
Ale wiecie co, zaraz wyłączę i zaraz będzie inna dyskusja. Nie?
No właśnie, Adaś, ty tak stawiasz jak zwykle.
Nie będzie? No nie, nie stawiam. No kawę ci mogę postawić jeszcze.
Muszę za zdjęcie dla
Ile kosztuje? 79 centów.
Chyba tak, a czasem mam 10% zniżki w Rossmannie.
No. Na kawę.
Jak jestem właśnie w Rossmannie, to kupuję dla siebie, dla Amelii, a Amelia jak jest, to zawsze dla mnie i dla siebie kupuje. <laughs> I tak nawzajem sobie kupujemy.
<laughs> Bo wiedzą, że jak Amelia idzie, to wie, że mama też. No to od razu podwójnie kupują. Nie, ja aż taki nie jestem, że aż muszę sobie kawę kupić.
No i
Ja w domu się napiję, ale tak to nie. No nic, dobra, kochani, bo już się 10 minut nagrało, to vlog znów będzie jakiś dziwny, długi.
tak do tyłu jesteś z vlogami.
Nie, teraz to nie jest tragedia, kurczę, to jest chwila, moment. Weekend jest Gabi.
Nie miałeś kiedy nas zostawić.
No, więc widzimy się później. U nas w domku, u nas w pięknej, kochanej kuchni. Standardowo.
I'm alright.
Na razie.
And for the first time in a long time, I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay. I move on.